Dzisiaj rolnicy przyjechali do Mścich, wyrzucili słomę, gnojowice, rozwieszono banery. Tam mieszka zdrajca polskiej wsi.
Panie poseł, niech pan wyjdzie!
Zdrajca! Zdrajca! Zdrajca!
Porozmawiamy sobie kulturalnie!
Zapraszamy, panie pośle! Do nas, do rolników! To rolnicy pana wybrali! Gwiazdowski! Zdrajca wsi! Gwiazdowski! Zdrajca wsi!
To jest wielka krzywda dla polskich rolników. Co się działo dzisiaj pod domem posła Gwiazdowskiego? Rolnicy już są tak wkurzeni. Byliśmy w Warszawie, byliśmy na drogach, tak? Nic to nie daje, nie słuchają nas. To jest po prostu, to jest jakiś rząd, który reprezentuje inne kraje, nie polskich rolników, nie nas. Dlatego no, chcemy zwrócić uwagę i dzisiaj byliśmy u posła Gwiazdowskiego przed domem, żeby pokazać mu, że rolnicy są zdenerwowani i będą rolnicy odwiedzać posłów, senatorów, po prostu wymuszać yy, zmianę myślenia i żeby te, te ich głosy były za rolnikami, nie przeciw polskim rolnikom, a, bo przecież poseł składał przysięgę yy, w Sejmie, tak, i przysięgał służyć polskiemu narodowi, polskim obywatelom i tylko dla polskiego interesu, tak, a, a robią co, i, co innego. Dla, dlatego dzisiaj rolnicy przyjechali do Mścich, wyrzucili słomę, gnojowice, rozwieszono banery. Tam mieszka zdrajca polskiej wsi. Akcje będą, cały czas rolnicy planują i każdy poseł musi wiedzieć, że będzie odwiedzony, każdy senator. Kwestia czasu, rolnicy będą odwiedzać wszystkich. Poprawki, które Senat zaproponował, to wszyscy dobrze wiedzą, one dotyczą drobiu. No, my jako Podlasie, potęga mleczarstwa, bydła mięsnego także, Warmia Mazury, zachodniopomorskie, to są, to jest trzysta pięćdziesiąt tysięcy gospodarstw utrzymujących bydło i te gospodarstwa stracą dochody, stracą możliwość zarabiania, pracowania i utrzymania własnych rodzin. No, do tej pory nikt, nikt z nami nie rozmawia, nikt nie słucha. Minister Puda, Puda, dupa, Puda, nie wiem jak tam na niego nazywają, rozmawia, nie wiem z jakimi rolnikami, z kim on rozmawia, mówię, opowiada bzdury, że z kimś rozmawia. Jeżeli rolnicy, siedemdziesiąt tysięcy rolników jest na ulicach Warszawy i on do nich nie wychodzi, nie rozmawia, no to, to nie jest nasz minister, to nie jest minister polskich rolników. No niestety, no, duża część rolników głosowała, nie ma co, co się oszukiwać. No zostaliśmy oszukani, zdradzeni, tak?
Nie odpuścicie?
Nie odpuścimy.
Proszę Państwa, rolnicy zapowiadają, że będą odwiedzać każdego posła, każdego senatora.